Byłem ledwo przytomny, gdy to powiedziała. Rurki w ramieniu, pęknięte żebra po wypadku, umysł zamglony morfiną. Sprzedałam twój mały samochodzik, żeby zapłacić za mój rejs, powiedziała moja teściowa, stojąc nade mną z tym swoim kwaśnym uśmieszkiem. Powinieneś mi podziękować. I tak tylko zbierał kurz. Roześmiała się. Śmiała się. Moja żona nawet nie drgnęła. Pięć minut później zadzwonił telefon na szafce nocnej. Żona odebrała. Halo? Głośny męski głos rozległ się z głośnika. Dzień dobry, mówi Randall z salonu S T James Motors. Właśnie sprzedała nam pani Ferrari dwieście pięćdziesiąt G T O z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Ten pojazd jest wart dziesięć milionów dolarów. Skontaktowaliśmy się z policją. Już jadą. Twarz żony zbladła jak mleko wylane z rozbitego dzbanka. Nie musiałem nic mówić. Po prostu patrzyłem. Zawsze nazywała mnie sentymentalnym głupcem za trzymanie tego samochodu, ale ten samochód należał do mojego ojca, jeden z zaledwie trzydziestu sześciu wyprodukowanych na świecie. Kiedy umarł, to była jedyna rzecz, jaką mi zostawił. I odrestaurowałem go centymetr po centymetrze własnymi rękami. Moja żona wiedziała o tym. Jej matka też wiedziała. Obie wiedziały, że to nie był zwykły samochód. To było jedyne miejsce, w którym czułem się blisko niego. A teraz sprzedały go za cholerny rejs. Dwa tygodnie wcześniej uderzył we mnie z tyłu tir na autostradzie. Wepchnął mój samochód pod wiadukt. Byłem w śpiączce przez trzy dni. Żona płakała. Teściowa wprowadziła się do nas. Kiedy się obudziłem, już zachowywały się inaczej. Klucz do garażu zniknął. Telefon wyczyszczony. Potem przyszło to chełpienie się. Małe, aroganckie wyznanie. I właśnie wtedy nie tylko dochodziłem do siebie, zacząłem polować. Moje wyzdrowienie zeszło na drugi plan wobec planowania. Odtwarzałem wszystko w głowie. Jej głos, szyderstwo, telefon od dealera. To był ich błąd. Nie wiedziała, co sprzedała. Myślały, że to tylko za czerwony samochód. Nawet nie przepisało go na swoje nazwisko, co oznaczało, że popełniła kradzież wielkiej wartości. I jeszcze gorzej. Z łóżka szpitalnego pociągałem za sznurki, zadzwoniłem do Randalla, potwierdziłem wszystko. Samochód był nietknięty. Od razu wyczuł coś podejrzanego, kiedy przyszła z podrobionym, odręcznie napisanym przeniesieniem własności, więc grał na czas. Opowiedziałem mu wszystko. Zgodził się pomóc. Potem zadzwoniłem do swojego prawnika. Dwa dni później wyszedłem ze szpitala. Przekroczyłem próg domu o kulach. Żona wyglądała na zszokowaną, nieszczęśliwą, nie ulżoną, tylko spanikowaną. Teściowa już wyjechała.
Czas na rejs. Gdzie jest samochód? Zapytałem. Nie jeździł, jąkała się. Mama pomyślała. Przestań mówić, powiedziałem. Zamilkła. Tej nocy przeniosłem swoje rzeczy do pokoju gościnnego. Udawałem słabego. Udawałem, że wybaczam. Uwierzyła. Ale każdą chwilę wykorzystywałem, kopałem, wyciągałem wyciągi bankowe, S M S Y, ukryte konta. Rejs nie był jedyną rzeczą, którą kupiły. Biżuteria, wizyty w spa, zaliczka na mieszkanie. Wszystko sfinansowane sprzedażą kawałków mojego życia. Złożyłem zawiadomienie na policję, po cichu. Potem zastawiłem pułapkę. Widzicie, samochód miał zamontowany zabytkowy moduł G P S połączony satelitą. Większość ludzi o tym nie wiedziała, ale ja tak. Śledziłem każdy jego ruch. Rendel odegrał swoją rolę. Zwlekał ze sprzedażą, potem zadzwonił do teściowej, że kupujący podbił ofertę. Mam kolekcjonera z Dubaju, powiedział. Gotówka, ale chcę się spotkać z pierwotnym właścicielem. Zgodziła się, chciwa i ślepa. Spotkaliśmy się w salonie. Miałem garnitur, laskę i spokój. Weszła cała w perfumach i perłach. Nawet nie mrugnęła na mój widok. O, prychnęła. Dotarłeś. Gdzie mój samochód? Mój samochód, zapytałem. Mój samochód. Poprawiła się. Sprzedany uczciwie. Nie bądź małostkowy. Podrobiłaś mój podpis. Nie możesz tego udowodnić. Wtedy wyszedł Rendel. Za nim dwóch umundurowanych policjantów i mój prawnik. Teściowa zamarła. Rendel pokazał oryginalny akt własności podpisany przeze mnie dekadę temu. Notarialnie poświadczony, zarejestrowany, zweryfikowany. Potem pokazał im podróbkę, którą przyniosła. Nie musiałem nawet nic mówić. Zrobiła to policja. Proszę pani, jest pani aresztowana za kradzież samochodu wielkiej wartości, oszustwo i posiadanie skradzionego mienia. Żona przyjechała dokładnie w chwili, gdy zakładali matce kajdanki. Krzyczała, płakała, błagała. Nie wiedziałam. Mówiła, że to złom. Kazała, mów, uratuj to. Upadła na kolana. Pozwoliłaś jej ukraść ostatnią rzecz, jaką zostawił mi ojciec. Nie chciałam. Patrzyłaś, jak to robi i jak wydaje pieniądze, kiedy ja leżałem w śpiączce. Milczenie. Chcę rozwodu. Upadek był błyskawiczny. Samochód bezpieczny. Nigdy nie opuścił salonu dealera. Teściowa skazana. Ugoda osiemnaście miesięcy więzienia, trzy lata w zawieszeniu i publiczny wyrok, który będzie ją prześladował na każdej rozmowie o pracy do końca życia. Żona próbowała walczyć z intercyzą, przegrała. Nie dostała nic. Nawet odzyskałem mieszkanie, wykupiłem je całkowicie, sprzedałem z zyskiem i przekazałem pieniądze na szpital dziecięcy w imieniu ojca.
Teraz jeżdżę G T O raz w tygodniu, w niedzielę dokładnie tak, jak on to robił. Myślały, że jestem słaby, bo byłem cicho, bo czekałem, bo pozwoliłem im mówić pierwszym. Ale zemsta najlepiej smakuje w milczeniu, w odpowiednim momencie, z podpisem w odpowiednim miejscu i świadkiem w odpowiednim miejscu. Nie podnosiłem głosu. Nie uderzyłem. Po prostu otworzyłem drzwi i wpuściłem prawdę. Wsiadły na ten rejs, myśląc, że ukradły mi kawałek duszy. Dopilnowałem, żeby nigdzie nie zobaczyły brzegu.